Rzucam Ci wyzwanie. Dzień czterdziesty czwarty. Ja nazywam się Michael Ecom i dzisiaj po prostu rzucę Ci wyzwanie. Bilet na dzisiejsze wydarzenie zamówisz sobie pod spodem, klikając przycisk subskrybuj. Statystyki za wczorajszy dzień to siedemset dziewiętnaście złotych czterdzieści dwa grosze, trzy godziny pracy i satysfakcja cztery na dziesięć. Już się lekko poprawia. To informacja dla nowych oglądających. Jeżeli jesteś nową osobą i nie wiedziałeś, o co, o co chodzi z tymi statystykami z poprzedniego slajdu, to sobie zatrzymaj film i przeczytaj. Ok, to tak informacyjnie. Z informacji, co się dzieje, to lecimy dalej. Nic ciekawszego, ale dzisiaj porozmawiamy sobie o wyzwaniu, które Ci rzucę, więc przejdźmy od razu do, do tematu i zacznijmy. Start. Cel jest taki, abyś zaczął działać. To jest cel, więc wyzwanie będzie polegało na tym, że po prostu rzucę Ci pewne działania, które możesz zrobić, bo tak jak mówię, wyzwanie jest dobrowolne, każdy może sobie robić to jak chce, oczywiście każdy robi to na własną odpowiedzialność, czasowo i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ja po prostu rzucam takie wyzwanie, które na mnie zadziałało i teraz ja chcę Wam to przekazać, ponieważ jeżeli na mnie zadziałało, to może na Was zadziałać. Czy zadziała yy, na Was wszystkich i tak dalej? Nie wiem. Ja wiem, że na, się, na, na mnie zadziałało, więc po prostu dzisiaj Wam to wyzwanie rzucę i powiem, co macie zrobić, co możecie zrobić, żeby po prostu zarobić. Cel jest taki, abycie, abyście zaczęli działać. Dwa. Yy, Najważniejsze jest to, żebyście zorganizowali sobie dwie godziny czasu. Jeżeli zorganizujesz sobie dwie godziny czasu w ciągu dnia, dwie, trzy godziny, najlepiej więcej, dwie czy cztery godziny czasu max, yy, to możesz przechodzić dalej i, i lecimy do kolejnego slajdu. Trzecim punktem jest założenie konta na Allegro. Ok, lecimy dalej. Czwarte. Znajdź sto produktów do sprzedaży w dropshippingu. I teraz gdzie te produkty znaleźć? Eee, podaję tutaj przykłady, więc konkretnie Shopee, może być AliExpress, może być Allegro. To są trzy miejsca, w których możecie znaleźć produkty. Yy, I głównie skupiłbym się na Shopee i na Allegro. Znajdź sobie sto produktów, sto produktów do sprzedaży na, na Allegro i teraz bez żadnej analizy. Znajdujesz kategorię, klikasz od najpopularniejszych, wybierasz fajne produkty bez analizy, czy one będą się sprzedawać, czy nie. Nie analizujesz na drugiej stronie. Wchodzisz po prostu, bęk, ogarniasz sobie zdjęcia, pytasz się tam o zdjęcia sprzedawców i tak dalej, jeżeli, jeżeli takie zdjęcia są e, autorstwa, autorstwa właśnie sprzedawców i tak dalej, e, no to po prostu pytasz się ich o zdjęcia i bęk, szukasz sto produktów. Szukasz, wrzucasz sobie do kanwy te zdjęcia, obrabiasz, jeżeli ci wszyscy pozwolili tam ogarnąć ten temat e, zdjęć lub nie obrabiasz w ogóle, jeżeli nie chcesz, ale wa- warto sobie obrobić i tak dalej, e, żeby zdjęcie było atrakcyjne. No i teraz co? Wystawiasz sobie, przepraszam, zaraz przejdziemy do wystawiania. Najpierw znajdujesz sobie te sto produktów, zdjęcia, przygotowujesz sobie to i lecisz dalej do piątego punktu. Wystawiasz sto produktów na Allegro. Najpierw jeszcze sobie aktywuj konto na Allegro, bo jak założysz konto, to trzeba je zaktywować. No i to jest, to jest bardzo ważne. Wystaw sto produktów na Allegro. I teraz jak wystawić sto produktów? Klikasz wystaw produkt. I będąc na koncie y, prywatnym, to po prostu y, klikasz w dotychczasowy formularz, jak Cię przeniesie na wystawienie produktu na Allegro lokalnie, klikasz w dotychczasowy formularz. Jeżeli nie wiesz, jak to zrobić w poprzednich odcinkach, poprzednim albo w przedwczorajszym odcinku, powiedziałem, jak to zrobić, żeby sprzedawać na Allegro kropka p l, na Allegro, nie na Allegro lokalnie, bez firmy, więc warto, odsyłam Cię do tego materiału.
Ok, zanim jeszcze przeanalizujemy efekty, zrób sobie smarta yy, sposobami, które też pokazałem w materiałach. Yy, w poprzednich materiałach pokazałem, jak zdobyć smarta szybko, więc yy, to też zrób jeszcze przed. No i szóstym punktem będzie analiza po osiemnastu dniach. Po osiemnastu dniach odlicz sobie osiemnaście dni w kalendarzu, ustaw sobie budzik, czy tam w kalendarzu przypomnienie po osiemnastu dniach, aby zrobił analizę i przeanalizował sobie swoje efekty. Czyli wystawiasz sto produktów, analizujesz po osiemnastu, osiemnastu dniach, musi być konkretnie osiemnaście dni, analizujesz efekty. Eee, ok, siedem. Eee, siódmym punktem jest to, żebyś dał mi znać w tym osiemnastym dniu, jak to wyszło. Jestem bardzo ciekawy na, na Instagramie. Eee, wiem, że pewnie mało osób z tego skorzysta i tak dalej, ale jeżeli skorzysta z tego jedna, dwie osoby i rozpoczną przez to biznes, ja będę po prostu usatysfakcjonowany. Dziękuję Ci bardzo, pytań, e, pytań nie ma. E, ja do Ciebie za to mam pytanie, e, a raczej nie pytanie. E, w sumie pytanie. Napisz jo, jeśli wchodzisz w to wyzwanie. Jeśli wchodzisz w to wyzwanie, napisz jo i lecimy z tematem. Nic więcej dzisiaj nie mam do przekazania, tylko dla tych, którzy chcą serio działać, e, informacje i wyzwanie, które Wam rzucam, możecie je podjąć. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tego wyzwania i tak dalej, jeżeli czegoś nie wiecie, pytacie się w D M-ach, ja zawsze odpisuję na Instagramie i Wam pomagam, pomagam w tym całym procesie. Więc tak naprawdę jesteście pod takim moim trochę mentoringiem, bezpłatnym, totalnie, dobrowolnym. Natomiast jeżeli chcecie, to działajcie, jeżeli nie chcecie, to nie działajcie. Pozdrawiam, miłego, słonecznego dnia. Cześć, cześć.